Z tym ogrodzeniem to tylko teraz problem. Otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. I co dzisiaj będę robił? Dzisiaj w środku nic nie robię. Muszę poobcinać, muszę poobcinać szpilki. Te, które mi tam, kurczę, wystają, wiecie, za wysoko od murłata. Po to, że jak będę kładł górne ocieplenie, chyba będę kładł, taki mam zamiar, chociaż ktoś mi gdzieś pisał, że y, robił u siebie, y, jak budował dom, czy ocieplał, czy sufity podwieszane, już nie wiem, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. To, że mm, ocieplone ma tylko tutaj z zewnątrz, od środka ma dojechane tak jakby tylko y, ociepleniem do ściany, tym sufitowym i tyle. I nie ma tego ocieplenia, wiecie, ciągłości górą i mówi, nie ma problemu z jakimś przemarzaniem, żadna wilgoć nie wychodzi i tak dalej. Ale dziś sobie porównam, biorę Multitoola, kupiłem do metalu y, te zygzaki. Nie chcę tam szlifierką ciąć, bo wiecie, te iskry ostro napierdzielają y, po więźbie i wszędzie. Chociaż wcześniej były takie upały, teraz jest duża wilgotność, bo deszcz pada. To podejrzewam, żebym to szlifierką szybko u, uchyndolił, że tak powiem. Ale kupiłem sobie na próbę i zobaczymy, czy warto zainwestować, wiecie, w markę premium, czy może iść budżetowo. Dwa te kosztowały mnie tyle, co jeden ten. Zobaczymy, co się będzie lepiej opłacało. Tu macie y, titanium i to macie, gdzie ja to przeczytałem wcześniej? Long life. Także wiecie, y, nie powinno się zniszczyć. Zaraz zobaczymy, które będzie lepsze. Wyjmuję drabinę, włażę, ja robię pierwsze cięcie. Bateryjka i łogień, panie. pięć amper, żeby była moc. Zobaczymy zaraz, co będzie lepiej cięło. Jedno i drugie odpakowałem. Ja to takie, wiecie, no miękkie. A do DeWalta dostałem jeszcze jakąś taką koronkę. Ale czy to jest potrzebne, ta koronka? Chyba nie, bo to wchodzi tu. O. Więc po co mi ta koronka? No dobra, zaraz patrzymy, co, co jak tnie. Jak już założyłem DeWalta, to, to wejdę z DeWaltem. I może sobie zmierzymy czas na filmiku, będzie widać, co ile tnie. A co chciałem powiedzieć? Taka jest walka przecież z tym plastikiem wszędzie i tak dalej. Czy was nie wkurza to, co jest tak pakowane w ten taki twardy plastik, który żeby rozciąć, to się człowiek musi dobrze namęczyć? Ale taka walka z plastikiem jest przecież wszędzie. Cholera jasna. Pakuj się!
Nie wiem, czy nie lepiej by jakbym na górę wszedł i jakbym to robił od <laughs> strony strychu, bo bym się tam położył. Nie wiem, czy ja chcę to robić, bo chyba to się troszkę zejdzie z tym. Dwa, że nie będzie nagrań. A może będzie, chyba widzicie. O ludzie! Szesnastka szpilka. Gdzie jest następna? Tu jest następna. To przechodzę obok. Zakładam to drugie, ale już widzę, że to za dużo czasu zajmuje. Chyba pierdzielę, <laughs> po prostu będę uważał. Palę szlifierkę i idę, bo ja nie żałowałem tu tych szpilek, więc umrę, zanim ja to wszystko wytnę. No nie wydaje się, żeby się stępiło. Czas będzie widać na filmiku, kiedy zacząłem, dlatego to bez przerwy zrobiłem. Żeby nie było... Ojku. A zobaczmy to. Tym na pewno będziecie mieli większy ruch, nie? Chociaż nie trzeba ruszać multitoolem, bo przecież on pracuje tak jakby sam w sobie. Yy, drży, więc powinien ładnie ciąć. Ale człowiek jakoś próbuje jeszcze nim ruszać. Także przestawiam. Kurwa, to do spalenia, czy nie wiem po jaki gwint to. Aż łapy drżą od tego, jak tak w niewygodnym, w niewygodnej pozycji człowiek pociął trochę. Dobra, wchodzę. Zobaczę tylko, ile mam baterii, żeby się nie skończyła w trakcie cięcia. E, powinno wystarczyć. No to pakujemy. Zobaczymy kontra. Jedno kontra drugie. Tutaj to długo wystaje. Na tej samej prędkości, także... Kurde.
Nie wiem, czy tu już zębów nie straciło, bo coś nie idzie. Nie no, idzie. Dobra, tniemy, odliczę to. Wiecie co, ja wezmę młotka i ją łamię, bo ja już widzę, że jest dużo dłużej. A już mi łapy nie wytrzymują w tej pozycji. Uff. Mimo iż zmieniłem nawet pozycję piły, bo wcześniej ciąłem tą krawędzią cały czas, a teraz ciąłem tą krawędzią. No czuć, że jest przytępione. Tu jest jeszcze... No ale pewnie będzie cięła coś cieńszego. Ale tutaj sobie nie poradziła, niestety. To już widzę, że jest dużo dłużej niż, niż DeWaltem. Także, także DeWalt chyba wygrał w tym, w tym, w tym starciu. I DeWalt ciął praktycznie tylko jedną powierzchnią, czyli tym kawałeczkiem. Ale tak mi drżą ręce i takie mam mrowienie w rękach, że już nie chcę tego robić. Nie chcę tego robić. Biorę kawałek płyty gipsowej, zastawię iskry i normalnie biorę szlifierkę i tnę szlifierką. Ja bym tu umarł.
O, ty kurka. Zobaczcie, ile zostało. Taki trójkącik tylko został. Ja wiem, została grubość może, jakby to zaokrąglił, szóstki śruby. No, gdzieś szóstka śruba. Albo piątka. Ale nie. I nawet wiecie, co wam powiem, że jakość cięcia jest całkiem inna. Inna jest na tym Yato, a inna jest tutaj na DeWalcie. Ale co by nie było, DeWalt wygrał w tym starciu. Co u mnie nie jest takie oczywiste, bo ja zawsze wiecie, że idę w marki te budżetowe i mówię, że tym też się da robić. Uciąć uciąłby, ale czasu dużo więcej. Także odpuszczam, poczekam aż mi łapy przestaną mrowieć. Uuu, biorę szlifierkę, pakuję się na górę i idę ciąć. Tylko nie chciałem ciąć, kurczę, wiecie, z tamtej strony nie chciałem ciąć szlifierką, bo tam już mam steropian yy, poprzyklejany. Jak będę ciął szlifierką, to ja go stopię. Czyli muszę to mądrze zrobić, muszę jakoś zasłonić płytą gipsową, tak żeby te iskry mi się koliły tylko tutaj, gdzie tnę, a żeby mi nie pryskały po całym dachu i, i po poddaszu. Chociaż od iskier ciężko jest zapalić takich samoistnych, no ale lepiej dmuchać na zimne. No to idziemy. Tu egipskie ciemności panują. Klęcznik, szlifierka i zaraz będzie, zaraz będzie jasność. Gdzie ja tu miałem ten prąd wytknięty? Tu. Mm-hmm. Skasowałem sobie zapalanie na dole. Miałem tam tylko kabel z, taki, wiecie, z wtyczką. Prowizorka i wtykałem go. A mówię, jak już tu mam prąd na górze doprowadzony, to kasuję to, zaraz sobie tu na włącznik zrobię. I o, tak zrobiłem. Teraz jak potrzebuję prądu, to muszę kombinować. Ale tak, gniazdko tu jest, wago tu porządne jest i zaraz będzie jasność. Tadam! <laughs> Czego tu nie ma? Wszystko zaczynam tu znosić, nawet opony od samochodu. Zobaczmy, jak ja będę miał tu dojście z tą szlifierką.
Hugowe. Szlifierka mi ciągnie w tą stronę z iskrami. Chyba będzie trzeba się położyć do tej operacji. Zaraz zobaczę na jednej szpilce. Ale tam będzie gorzej, bo tak jak mówiłem, tam już mam styropian. Ale ile, ile to trwało? piętnaście sekund, dwadzieścia? Nie wiem, czy tam się ze dwie minuty nie męczyłem z jedną. No tylko tyle, że to te, te iskry mnie trochę, wiecie, drażnią, że tak lecą tam. Jakbym miał kawałek blachy, to bym tam kawałek blachy dał, żeby te iskry się odbijały od blachy i leciały w dół. Chociaż mówię, wątpię, żeby to się od iskry tak zafajczyło, no ale jak ona nam wpadnie, wiecie, między, między, tam jest, kurczę, ta membrana. Też nie chcę tej membrany potopić, kurna, chociaż jest podziurawiona gwoździami, no ale uff, co by nie było, jest dużo szybciej i będę to robił szlifierką, pierdzielę, nie będę się męczył, nie będę się męczył tamtymi yy, brzeszczocikami. I tak trzeba ciąć. To jest. Narobiłem sobie roboty, cholera jasna. Trzeba było to od razu zrobić. To nie. Kuźwa, tak się zostawia na później i tak wychodzi. Kawał góry do zagospodarowania, ale tu można nawnosić wszystkiego. <laughs> Tutaj będę miał ciężko tą podejść wyciąć, chociaż poradzę sobie, wejdę tu jakoś. Aj ty, jaka gorąca. Jakoś tą wnękę, ale tutaj to szpile wystają sporo, bo pięć centymetrów. A tutaj jak dojdę? O. Tylko że tu iskry nie będą mi waliły w tamtą stronę. E, jak się ładnie poprzyklejał. Tylko one będą waliły mi, tak jakby w ryj. Bo szlifierka wybiera w tą stronę, jeżeli ją ustawię oczywiście tak. A wiecie, dlaczego je wycinam? Bo nawet gdybym teraz docieplił murłat i położył tutaj piątkę styropianu czy dychę, no to ta szpilka wystaje. Chyba że wytnę na te szpilki, dać sobie spokój z wycinaniem tych szpilek, dać tutaj dychę styropianu, bo dychę to one na pewno nie wystają. Tylko wystaje z pięć centymetrów.
Albo dać pięć centymetrów styropianu wszędzie, od murłata do, od krokwy do krokwy pięć centymetrów i później tutaj takie kapturki pięciocentymetrowe dam, żeby, żeby tą szpilkę też zasłonić i się nie bawić w wycinanie. He? Kurka wodna. No po co ja się będę męczył? Przecież te wszystkie szpilki powycinać to jest w cholerę, to się tak wydaje. Ale to się zejdzie, kurczę, pół dnia. A tak to podociągam je, żeby były, bo one się poluzowały, niektóre mogłem już palcami ruszyć, wiadomo, rozeschło się drzewo i szpilki dostały luzu. O, patrzcie. Trzeba je podociągać. Przecinakiem je tutaj z góry, wiecie, potraktować po gwincie pod kątem, żeby się nie mogły cofnąć samoistnie. I, i tak zrobię. One nie wystają mi na pewno więcej niż dziesięć centymetrów. Ta, ta wystaje chyba najwięcej z tych, co tu teraz widzę. I powklejam sobie tutaj na górze pięć centymetrów styropianu, a później taki kapturek dziesięć na dziesięć czy piętnaście na dziesięć i zakryję tą wystającą szpilkę. Pomierzę sobie, która mi najwięcej wystaje. A one wszystkie są takie w miarę, w miarę jednakowo wystają. Wiadomo, lepiej by było, jak one były przycięte, ale uj, roboty jest. I tak zrobisz, Łukasz. I dziura w podłodze. Nie będę się bawił. Uff, nie mam tu miarki, bym zmierzył, a nie chce mi się dralować po miarkę na dół i wchodzić z powrotem, bo temat zamykam właśnie w taki sposób, w jaki powiedziałem. Czyli daję pięć centymetrów styropianu na całą krokiew, żeby, tak jak mówicie, okalać otuliną, ocieplić murłat i wszystko. I na to dam następne pięć centymetrów nakleję, żeby to było też ocieplone, żeby nie było tego przemarzania przez tą szpilkę takiego agresywnego. Ktoś powie, o, tylko pięć centymetrów, yy, tylko pięć centymetrów styropianu to jest nic. No to jest zawsze coś, nie? Bo nawet zanim ten mróz przejdzie przez ten styropian, zanim przez tą szpilkę, yy, murłat będzie ocieplony, więc te zimno już w tej szpilce, tam w murłacie już nie będzie przechodziło, wiecie, tak bezpośrednio, tylko ten murłat też odbierze trochę tego zimna, zanim to dojdzie w, w wieniec i przez jeden pustak przejdzie. Dam, daj, dajcie spokój. Dajcie spokój. Styropian już nawet tutaj wniosłem, żeby sobie docinać paski, ale chyba go będę musiał znieść i będę to na dole docinał. I tak robię. Złaź stąd. Nie rób, nie szukaj roboty, bo głupiego robota lubi. Gaś te światło. Wyłącz plus. Robię rząd, spadam stąd.
Lisica jest długa i jej tutaj nie zmieszczę z tej strony. A z tamtej strony mam podłogę. Czyli lisicą i tak bym pod kątem rąbał. Są jeszcze te takie małe lisice, ala, ala, ala pilarki, ale... Dobra. To jest, to jest takie niedopatrzenie, jak nie zrobicie tego od razu. Na etapie, że wiecie, jak murłat był położony i nie było dachu, nie było nic. Przejść szlifierką, wszystkie uciąć, zostawić tylko ten centymetr naddatku tej śruby. To później, później, a później właśnie wychodzi tak, jak zrobicie później. Czyli nie zostawiać takich rzeczy na później, bo to się na was mści.